Witam Państwa bardzo serdecznie w drugiej części pojedynku 2 na 2, gdzie tym razem pojedynek rozbędzie się na tierach ósmych. Przeciwko mnie i królowi wypożyczalni taczki zagra Askaliu i Tomek. Tanks, nie pamiętam niku
Dokładnie.
Dokładnie tak.
znowu.
Tak 898.
<laughs> Tak, 898.
<laughs> Best player EU.
Best player in EU server.
Dobra, więc mamy pojedynek na ósemkach, druga część trylogii, można powiedzieć. Takie same zasady jak ostatnim razem, więc po prostu bez zbędnego owijania w bawełnę.
Przedtem, dokładnie.
<laughs> Zaczynamy ósme tiery.
Let's go.
Let's go.
Siema.
Okay.
Setka i fałka, ja pierniczę.
Czyli fokus setka.
No, gramy to samo.
Późniejszy.
Gramy to samo. Oni pomyślą, że my nie zagramy tego samego raczej drugi raz, ale zagramy. To jest generalnie najlepsza, jakby moim zdaniem najlepszy rozjazd, jaki może zrobić na tej mapie.
4-8 reload. 4 jechane 8.
Ej, nie wiem czy... Ja chyba nie ogarnąłem modułów do końca, ale ciul tam.
<laughs> Dobra, fokus setka przede wszystkim.
W sensie jakby on ma moduły, nie? Ale nie fioletowe. Tak, no. VK jest... Kurde, wiesz co? Nie, oni nie wezmą Vki na obronę. Znaczy na atak, na 100%. Znaczy na obronę nie wezmą właśnie Vki, no. Bo jakby wzięli, to wiesz...
No jest Diana.
Jakby robimy kapa, nie? No nie, w sumie nie.
Ja tu?
Mhm, tak, no robimy dokładnie to samo, co ostatnio. I...
To ja mam lepszy zasięg widzenia, mogę iść tam.
Nie, jakby spoko, bo ja to widzę, wiesz? To nie jest... W sensie jak ja mam maksymalne, więc na hiblu to właściwie wystarczy, bo tu nie ma krzaków, nie?
Okej.
No.
Takie.
Jakby ja zobaczę.
A ile ma HP T150?
Nie wiem, a co?
Nie wiesz. To byłaby też dobra alternatywa.
Mniej niż Vka.
Serio.
Tak.
Heavik ma mniej niż Med.
Vka to heavy jest.
To jest Heavik. Aha.
To tak by właśnie mu zamienili.
Ja nie wiedziałem, ja myślałem, że to V-ka jest, nie?
Klasę pojazdu. Nie, no. Właśnie zrobili teraz to logicznie, bo załogę robisz jakby wcześniej, nie?
Że to Med jest.
Bo masz cały czas załogę z medów, no to robisz, w sensie jakby z ciężkim, no, to robisz załogę na ciężkie, nie?
Wiem, no. Od szóstego tieru. No to ma sens.
No. No.
Ale nie wiedziałem, że to zmienili, wiesz.
Ale czy ty widzisz... Okej, jest znowu setka.
Próbuję się wcelować.
Raczej nie się nie wcelujesz, ale dobra.
No nie ma.
Gramy to samo, bo po prostu mamy łatwiejsze tutaj.
W ogóle.
To jest jakby mega fajna taktyka, imo. Kurde, mogłem się, bo ja akurat popatrzyłem w to miejsce, wiesz? I właśnie się wtedy pokazała setka tam, aż mu dał peskę za free. Szkoda, ale dobra, damy radę. Patrz drugą, patrz drugą, patrz drugą, ja to patrzę, patrz drugą. Żeby nas nie zaskoczyli.
Ustawiałem sobie, wiesz? Ustawiałem sobie.
A nie, no raczej VK jest wolna, także... No i są w kropce, naprawdę, obrona na tej mapie jest mega jakby trudna do, wiesz, do jakby do rozbicia.
No.
To jest mega trudne do rozbicia. Zobaczcie, my w tym momencie mamy naprawdę wszystko obstawione właściwie.
Musieliby stąd podjechać, ale to też nie jest jakieś takie. Czekaj, czekaj, czy ja to mogę patrzeć? Nie.
Fałka tak awangardowo pojedzie.
Nie mogę tego patrzeć raczej. Ale spoko, jakby, słuchaj, to jest git, bo setkę mamy w shitholu. Setka jest jakby wyłączona z rozgrywki w tym momencie. On nie może nic zrobić.
No racja.
Bo ja go zobaczę, jak tylko będzie coś się starał, jakieś machlojki tutaj odstawiać, nie?
Ceregiele.
Więc teraz właściwie jedyne co to okej, mam spota, nie widząc, okej. I jedzie fałeczka. Dostał bułę.
No gąska.
Ja poczekam na drugą. Okej, setka ucieka.
Ma gąska jest uszkodzona tylko.
Ma gąskę, ma gąskę, dobra. Lej go, lej go, lej go, lej go, lej go. Aha! Okej, chłop mi dał pechę, nawet nie celując za bardzo, nie?
Ja podjeżdżam, nie?
No, no, no.
Biorę lepsze docelowanie.
Dobra, mamy na plus, mamy mocno na plus to. Jest setka ten, widzisz tę setkę? Możesz ją strzelać?
Jest za wagonem.
Okej. A, bo ty tędy podjechałeś, dobra, dobra. Jest git.
Spota.
Wiem, wiem. Setki masz spota raczej. Okej, fałka się wychyla, czy nie? Nie, fałka się nie wychyla. O, jest setka tam. Ja niestety nie trafiłem. Ale spoko, słuchaj, nie jest źle, nie jest źle. Setka spierdziela, patrz, setka spierdziela. Nie, raczej to nie weszło.
Podjechać do tego? Do budynku? Do fałki?
Wiesz co? Setka, czekaj, setka uciekła, to może można teraz z fałkę zraszować, co?
No dawaj, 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 dawaj tam.
No, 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 no.
Robim to.
Bo setka też, i jak ona nawet to będzie tam stała, to ona z daleka nie będzie tak super strzelała, bo to jest niecelny czołg.
No.
W ogóle wjeżdżasz pierwszy, tak dobra, przymierz bułę jedną i chłopa kończymy.
Po gąskę.
A, aha, odbiłem się od tego, nie? Tak, kończ go. Setka strzela, setka strzela, setka strzela, setka strzela. O, i mam pożar, dobra, setkę musisz porobić, słuchaj. Musisz porobić setkę teraz.
Aha.
On już dostał gąskę raz, tak? Nice, i teraz jedź, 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 jedź!
Nie no, ma double tego.
Ma double naprawę, nie? Ale musisz jechać, musi na nią teraz jechać, musi teraz kurna zraszować, nie ma jakby szans, że nie. I gąskę, i gąskę, priorytetową gąskę, priorytetową gąskę.
Fuck, kurde.
Dobra, na czas, na czas.
No nie, 2 minuty. Musiałbyś teraz uciec, bo teraz ucieka, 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 ucieka. Może teraz uciec, może teraz uciec, może teraz uciec. A czemu nie patrzyłeś działem?
Patrzyłem!
Patrzyłeś w ścianę. Sklejka, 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 sklejka! Git, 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 git. Pięknie!
Wygrane. Wygrane easy.
Kozak! A no ty jednak jakby ten rumaka, kurde, rozumiesz.
<laughs> GGWP chciałem napisać, miałem ruską klawiaturę włączoną.
Ty się z rumakiem rozumiesz, nie?
No wiadomo, kurde, to jest książę na białym koniu. Idealne połączenie jak kubek i lód.
Dobrze. Dokładnie tak. Jak skręt i ogień.
Jak bledka i skun.
Powiedz, ile bym dał. Dobra, wiesz co? Teraz atakujemy, nie? Ej, go double setka. Się wpierdzielimy w nich po prostu, jak wiesz, jak Putin na Ukrainę.
<clears throat> Jak gwałt, no co?
Jak Putin na Ukrainę.
Putin na Krym. Dobra, lecimy. Boy.
Oni też double setki grają. <laughs> Go for it.
Tak? <clears throat> To nie, to ja Carnarvona wezmę.
Nie, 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 nie. Chodź tą setką, dobrze będzie.
Dobra, dobra. Teraz na skilla lecimy, typowo.
No, teraz na skilla, tylko że ja mam skilla na setce takiego trochę jakby wątpliwego, można powiedzieć.
No, skill. Ja też w sumie.
Heala gramy. Albo wiesz co, może nie. Ej, wiesz co bym zrobił?
W jakim ja klanie jestem?
No, to jest napisane tak, bo to jest, zawsze tak jest.
WLJE.
No to stronę, wiesz, zawsze ci piszę co innego. Zobacz, ja jestem w klanie NT2, a mam napisane US, ULSS, ULSL, no nie? No.
Fuck you.
Ok. Dobra. Słuchaj, wiesz co bym zrobił?
Nie wiem.
Wbicie się środkiem.
Dawaj.
Bo jest spora szansa, że oni będą patrzeć tędy, nie? To. Więc jeżeli wbijemy się środkiem, nie zobaczymy ich tutaj, to znaczy, że grają nasze, nie?
Tak.
Bo to nie będzie innej opcji.
A oni myślą, że nie zagramy tego, co oni.
Znowu niepomalowany.
No.
No.
Ja nie widzę, że jesteś pomalowany w ogóle.
Masz wyłączone pewnie niehistoryczne kamuflaże. A mój jest... Nie no, okej. On nie jest historyczny, on jest stylizowany na historyczny, ale nie jest historyczny. Okej, okej. No, więc jeżeli tak, więc jakby taka jest taktyka, nie? Wbijamy się tędy tutaj, no nie? Nie zobaczymy, że ktoś tutaj stoi. To wtedy co, kurna, byś zrobił? Bo wtedy raczej... O, okej. Mam pechy. On może być sam, wiesz?
Ja też. Lecimy na niego.
O, on na mnie wychyla już.
O Jezus, przepraszam. Ojku.
Ej, dostaję pech, dostaję dużo pech. Oj. Mamy rip, okej, mamy rip, mamy rip, mamy rip. Myślę, w sensie, on może nie ma pestek, musisz ją teraz skończyć. Teraz ma zero, teraz ma zero. I już spieprza, już spieprza, już spieprza, bo ci jedzie kolejny, już ci jedzie kolejny. No okej. Został ci tanksik, więc teoretycznie. Nie no.
Jezus, co jest?
No co ty zrobiłeś?
Klawisz mi przestał działać.
Aha.
Nie wiem, co jest.
Oni też zagrali środek, nie? No jakbyś to się nie zatrzymał, to byś jeszcze miał szansę teoretycznie, no.
On to przemyślał.
No on to przemyślał, bo on wszystko przemyślał, chłopie.
O Jezus.
On jakby to się nie dziw. Chłop, który ci wszystko przemyśli. Idealnie. <laughs> Naprawdę. A to w sumie jest no ten. Dobra. Co robimy? Słuchaj. Ty jedziesz w krzoka. No nie?
Mhm. No i zasięg mamy większy niż ten.
Tak. A ja jadę tu. Więc w momencie, kiedy na przykład oni... I postaram się być bez spota. Znaczy dobra, jest też spora szansa, że Askalu pojedzie na środek. Zobaczyć, co się w ogóle dzieje, nie? Ale jeżeli dostaniesz tutaj spota, zaczną cię raszować, to ja wjeżdżam od boku im, nie?
Mm.
Więc to będzie w miarę spoko. Trochę się na razie splitujemy, ale to jest okej. Ja patrzę, co się dzieje, nie widzę. Wciąż nie widzę nic. Dobra, git, ja krosuję. Jest projection. O, oni są tu, oni są tu, oni są tu.
Jadę. Jadę na górkę.
Dobra, dostałem tylko jedną pechę na szczęście. To jest, jakby to jest okej, to jest okej, to jest okej.
Co? Elegancko jest, babciu, elegancko. Nie, nie grzało?
Chodź, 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 szybko, chodź tu. Teraz nie gadaj, tylko chodź tutaj. Bo oni chyba mnie raszują, bo myślą, chodź tu, szybko.
Z tej strony? Idę.
Bo oni chyba myślą, że jestem sam, wiesz? Tak, tam się wydaje.
No, zaraz będę kończył.
To jakby to będzie na odcinku, nie? Jakby coś.
Ja wiem, ja wiem.
Pikniesz go?
Mnie jeszcze nie widzi. Mnie jeszcze nie było widać, wiesz?
Okej.
Nie chcę się wychylać.
To dobrze, to dobrze, to dobrze, to dobrze.
Odwrócę się na Carnarvona, może wyjechać z drugiej strony.
No zobacz, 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 zobacz. Ciekawe, co oni myślą, że ja teraz zrobię.
Ja się postaram go piknąć z tego zagłębienia. Ty wyjedź agresywnie, bo on mnie zobaczy pierwszego, wiesz?
Z tej strony.
Mhm.
Czy z której?
Z tej co jedziesz, żebyś po prostu... Bo ja byłem bardziej od ciebie wychylony, wiesz? I po prostu mi chodziło o to, żeby nie było takiej sytuacji.
Wychyli się?
No, zobacz, co się dzieje.
Mam spota bez...
No to teraz myśl, gdzie on może być.
Nie, no jest tu. Tylko że my bronimy.
No, spoko. Jakby dla mnie git, może tak przelecieć. Ja się tu wychylam co chwilę, żeby, wiesz, nie stać co tutaj, wiesz, cały czas, nie? Ja się po prostu tutaj co chwilkę wychylam i patrzę, what is happening. Okej. Kapują nam dwójkę.
Dobra, Askaliu wjechał.
Dwójkę kapują, słuchaj.
Ja wiem. Askaliu wjechał.
Tak, raczej tak, no.
Wyjechać się tutaj sprawdzić?
No, zobacz, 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 zobacz. Ja wyjadę z drugiej strony, nie?
Nie ma spota.
Okej, to jedź, to jedź, to jedź, to jedź, ja też podjeżdżam.
Od drugiej strony czy od... O kurde.
Jest Carnarvon na górze. Nie widzi mnie, nie widzi mnie, nie widzi mnie.
Nie, też nie. Już Askaliu dekapować.
Czekaj, czekaj.
Podjechać?
Ale mnie już widzi. O kurna, dostałem pechę drugą. Jedź, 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 oczywiście, że jedź. Chłopie, jest mało czasu, jedź.
Na kapa z tej strony z lewej? Czy z prawej?
Na pałę jedź teraz już. Po prostu skracaj jak najszybciej.
Ile masz HP? O Boże.
Nie, nie, spoko, dostałem dwie tylko.
Aż.
Masz go, masz go, dobrze. Nice. Git.
No i zdekapowany. Dobra. Na czas.
Jest, czekaj, jest czekaj, no, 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 no.
Na czas. On już spieprzy.
Carnarvon coś jedzie, coś on coś tutaj...
Nie wychylaj się, nie wychylaj się, stary. Nie wychylaj się.
Nie, spoko, słuchaj, on mnie nie zobaczy stąd, ja go widzę stąd, on mnie nie widzi, wiesz, bo mam kamo. Także po prostu,
No. Ja też tutaj się wychylę tak, żebym nie miał przestrzału na mnie.
jak on teraz piknie, słuchaj, ty teraz chcę podejść na górkę, po prostu podejść agresywniej. Jak on, wiesz, jak on wyjedzie...
Czekaj, bo na Askaliu on wyjedzie z tej strony.
No, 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 czekaj. Okej, Carnarvon mnie nie widzi oczywiście.
Mnie widzi.
A to jakby zrób tak, żeby nie przenieść, dobra?
Tak, tak. O Jezus, przepraszam. Teraz na czas, na czas.
Żebyś patrzył to, żebyś patrzył to, żebyś patrzył to. I będzie git.
Przechylił się... A nie. Że drzewo się zwaliło.
Okej. Askal rotuje. Jestem w krosie, jestem, słuchaj, muszę... Jestem w krosie, mordo.
Chodź tu.
Trafił.
Nie trafił, dobra.
Ale wychyla mi znowu, okej, odbił się.
Gąskę ma.
Okej, git. Nice. Git, okej, mnie już nie widzę raczej.
Nie skapuję już, nie skapuję już.
Wiem, trzeba uciekać, trzeba to po prostu. Ja już spieprzam, co?
Na czas, na czas.
I ja już spieprzam po prostu jakby, wiesz, daleko, nie?
No, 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 no.
Czego zrobić, czego zrobić, czego zrobić, czego zrobić szybko. Nice. I spokojnie, spokojnie, na czas, spokojnie. Luzik, masz go na przestrzale, masz go mieć, nie?
Nie.
To ja się wychylę z krzaka chyba w ogóle. Nie wiem, czy mnie zobaczy. Szczerze. A, nie widzi mnie. Dostał kajzerkę.
Już podjeżdżam. Kajzerkę. Kajzerkę na.
A spierdzielę, pa, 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 ucieka, pa!
Się rozbije, rozbije się.
<laughs> Chodź go, chodź go, chodź go, chodź go, chodź go zrobić. Już nie, jakby już nie zginiemy, nie? Nie ma szans na to.
Ja do gwałtu jestem pierwszy. Co?
Co powiedzieć?
Do gwałtu jestem pierwszy.
<laughs> Nie.
<laughs> Nie, Lubino.
A, nie przebiłem go jeszcze. Chodź go dobij.
Nie.
<laughs> Nie. <laughs> Nie masz naprawy już? Żeby sobie.
No nie.
Okej. Nie, to zostaw, to zostaw, to zostaw. To nie chcę, wiesz, nie chcę. Ale kombinuję, patrz. Fuck, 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 skubany tutaj ten. Masz haki w sumie. Tak możesz po wieży wleźć.
Nie, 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 nie. Za słabe są heki.
Marek kombinuje, skubaniec. Zjeżdża chyba, on zjeżdża, dobra. Ej, gościu, żebyś tam nie przewalił jeszcze.
Ojejku, nie trafiłem.
Dobra. <laughs> Nice, dobra, teraz trzeba tylko dobrze zaatakować. Ostatnio nam atak wyszedł. Tylko tak wspomnę. Na szóstkach, na tej mapie.
No.
Więc jeżeli teraz zrobimy, to mamy przewagę, nie? W sumie się znowu jest remis właściwie, nie?
Ej, i teraz... Ojej.
Dobra.
Niespodzianka by była dla Skali, jakby miał Progetto.
No.
Taka potężna. Tak.
AMXAC, ej, to są takie wariaty, nie? Czaisz to?
A on ogarniał go.
Słuchaj. Słuchaj. AMX-em AC nie ma innych opcji. Tu lub tu.
Czekaj.
Aha.
Gdzie?
Tu lub tu. Nie ma innej opcji, że on jakby zagra cokolwiek innego, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc generalnie tak.
Mhm. Mhm.
Więc generalnie bym zagrał w ten sposób, że Kurwa, to jest ciężka sprawa, wiesz? Ale generalnie tak. Wjeżdżamy sobie. Tak. Kurwa. Jedziesz za mną. Jedziemy po prostu. Chcę to sobie zdobyć, wiesz? Chcę sobie to zdobyć. Bo po prostu, wiesz, musimy zrobić miejsce, po prostu musimy jakby zająć miejscówy, gdzie nie ma przestrzału to, no nie? Bo jest szansa, właśnie to jest teraz taka loteria, jeżeli on pojedzie tutaj, no nie? I my sobie pojedziemy tą flankę, wychylimy stąd, to go wydojemy. Od razu, nie? Po prostu, wiesz, cyk, gościu znika. Ale w momencie, kiedy on pojedzie w to miejsce i my się stąd wychylimy, to w sumie jest git.
On ma 3 pechy po 400, pamiętaj.
No tak. Ale patrzcie, że ja gram na dwa magazynki, pieprzeni wariaci po prostu, ja nie wierzę w to, nie? I oni to mogą wygrać, naprawdę. Ale naprawdę, ja zawsze go szanuję właśnie za to, że on takie rzeczy robi, nie? I ona, jakby jemu to naprawdę wychodzi. Właśnie takie granie, wiesz, jakimś, wiesz, tedekiem nagle se wziął, nie? To jest mega stary, jakby takie nietypowe, nie? Dobra, trochę.
Za tobą, tak?
No, no, no. A kampę się bardzo ciężko rozbija. I teraz tak. Okej, nie mam spota raczej. Podjadę jeszcze. Okej, w tym momencie dostałbym spota, gdyby stał tutaj chyba. Chyba bym dostał, czekaj.
Nie no, jak tam masz krzaka, to nie.
Chyba się chcę z niego... Czekaj, strzelę raz. I cofnę od razu. Okej, nie ma go tam, czyli on raczej jest tutaj. Tym swoim tedeszkiem.
To ja mam od góry, od lewej? Od lewej.
Ja od góry podjeżdżam, ty masz od lewej, no. Czekaj. O, piknij go, piknij go, bo ja piknąłem, nie widzę, wiesz? W sensie, zobacz, czy masz spota najpierw, nie? Nie masz spota?
Bo są podwójne krzaki.
Aha. Podjedź, wiesz? W sensie ja go też nie widzę, także... Ej, jego tu chyba nie ma w ogóle. No, ej, jego tu nie ma, chłopie. Czekaj, jeszcze raz.
Ja tu podjechałem mocno i tutaj nic nie ma.
Strzelę, czekaj, strzelę. Czekaj, strzelę tego krzaka tutaj, co jest. Okej, tam go też nie ma. Tutaj nie stoi. A jeżeli stoi, to nie w krzaku, ale raczej... No nie wiem, czy nie jest w krzaku. Podjeżdżaj, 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 podjeżdżaj. No zrobimy to samo, co oni w sumie możemy. W sensie oni, nie wiem, co oni zagrali szczerze, ale no grajmy tak, grajmy tak, grajmy tak.
Mamy jakąś osłonę na tym kapie?
Nie bardzo. Ale czekaj, ja zobaczę w tym momencie... Co się dzieje? Kurde, ja się w ogóle, to jest taki nerve-wracking. Chłopie, setka, jak mnie zobaczy, jak wjadę CC na ryj, to jest koniec gry. <clears throat> Dla mnie, nie?
I to jest reset, ale no trudno. Ja wiesz co, ja się boję.
Na kapa wjechać?
Ja za MX-ik. Nice, git, git, git. Rób pechę jak się da, rób pechę jak się da. Okej, git, on się teraz patrzy na ciebie, nie?
Tak.
Ja wylosuję? Okej, wylosowało, git.
Jest! Dobrze, dobrze.
I teraz tylko znajdę setkę, teraz tylko znajdę setkę, no, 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 no.
Teraz chodź do mnie.
Ja się podjadę, czekaj, czekaj.
Chyba że na dwójkę jedziemy. Nie, nie, bo tam będziesz wcześniej, o wiele.
Nie, setka jest, słuchaj, setka, słuchaj, jak zobaczymy setkę, to ją wygwałcimy. A jak nie, to ja ją zraszuję.
To ja kapa robię, nie? Presję.
Ja też. Albo nie.
Tak, dawaj, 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 we dwójkę.
A jakbym ja się tu ustawił, to mam z chłopie taką rotację, że szok. Bo chłopie, jak ci zobacz, jak on ci wyjedzie, stój tak, żebyś był, widzisz ten kamień, co masz po swojej prawej teraz stronie, widzisz go, nie?
To ja kapuję. No.
Żeby on ci od tego osłaniał. I wtedy, okej, jest setka, jest setka, oj, oj, oj. Ja spierdzielam stąd, bo mi to nie strzelał pewnie. Okej, dostałem gąskę.
No ona mnie nie ma prawa wyspotować, bo są podwójna warstwa krzaków. A ja ją mogę bić elegancko.
Lej, no, lej, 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 lej. Jest git, jest git, jest git, jest git, jest git, jest git.
Nie odbiłem się.
Ja muszę się stąd ruszyć, tylko muszę to zrobić za chwilę. Okej, ja się... O, git, kozak, stary. Jest pięknie.
Stary easy, to jest pograne już.
No. Ja podjeżdżam, wiesz? Ja podjadę sobie tutaj, żeby go widzieć na 50, jakby coś, nie? Jakby się chciał wychylać stąd. A tam nastrzelałeś damage'a, co?
1400 prawie.
No. Ja mam 500, nie? <clears throat>
Nie tu, na prawo.
Mówisz? Dobra. On może stąd się spróbować faktycznie. <clears throat> Ale pięknie zagraliśmy. Mega mi się to podobało, co zrobiliśmy. Bo ten dostał crossa. Okej, jest setka. Widzisz ją? Widzisz ją. Pięknie.
Daj mi fraga dać. Daj mi fraga dostać.
Daj mi fraga dać. Jadę po nią, pierdzielę. Szybciej pechę zrobię niż on. Jak mi nawet nie polosuje. A, na ślepo strzelił, wziąłem.
Taran. Dobrze.
Porobiony. Ale skręciłem mu ładnie.
Rosieni. Rosieni wkręcił.
No, Rosieni normalnie. Dwa fragi. Dobra.
Ejsa.
No ładnie to poszło. Teraz wygraliśmy na szczęście.
W końcu wygrałeś.
Dało radę. Dało radę. Tak samo trzeba dychy zgnoić.
Mhm. Dobra, to niech tu pijają, nie?
No.
<clears throat>
User joined your channel.
No dzidzi szkoda. A jak mnie Ja mam siatę.
<laughs> Ja mam...
User joined your channel.
Ale myśmy ci krosa założyli, bo Błażej był od dołu, ja byłem od góry. I jakby ty nie mogłeś być krzak, jakby ty nie mogłeś być z obu stron, nie? A ty zacząłeś strzelać, więc ta siata ci nie dała tak dużo.
Mordo, ja mam w sumie nie tak dużo, 468 zasięgu widzenia, bo nie mam optyki.
No. A ja mam 454, nie? Więc jakby, no nie wiem, jakby nie byłeś, wiesz, jakby nie byłeś po prostu wobec obu nas w double bushu, nie?
Ale jak na heliko to jest cholerę.
Więc dlatego cię zobaczyliśmy.
Okej.
No, ale ładnie, jakby kurde stary, ja powiedziałem Błażejowi, jakby zobaczył na odcinku, nie?
Jest fajne dla was.
Ja powiedziałem, że ty jesteś gościem, który takie dziwne czołgi bierze i potem nimi wygrywa, nie? Ja się serio bałem tego czołgu strasznie.
Bo ten czołg jest mocny, on ma 325 penny na goldzie, ładuje 29 sekund i robi 1200 na magazynek.
Wiem. No.
To jest działo
Pomiędzy krema.
Dobra, więc to był drugi pojedynek na ósmych tierach. Mam nadzieję, że był troszkę bardziej ciekawy, intrygujący niż pojedynek na szóstkach. I mam też nadzieję, że pojedynek na dychach będzie jeszcze bardziej
I dynamiczny.
ciekawszy.
intrygujący i jeszcze właśnie ciekawszy.
Intrygujący.
Tym razem udało się wygrać, więc w ogólnej, jakby w takim ogólnym rozrachunku mamy 2 do 1, a właściwie to 4 do 2, tak? Znaczy nie.
Dokładnie. Tak.
Nie, 8 do 6 mamy, tak?
O, 8 do 6.
Tak, wszystkie gry do 8 do 6, ale tak naprawdę to 2 do 1, bo jakby takie pojedynki całe liczymy, tak? No, więc tak to wygląda. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pozdrawiam, siema.
Trzymajcie się, elo.
No elo, cześć.
Siema.